Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra, witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na test najnowszej kolekcji Bell we współpracy z Kartonii. Tydzień temu wspominałam Wam o tym, że ja pod pewnymi względami naprawdę żyję pod kamieniem i nie mam pojęcia, kim jest Kartonii, ale sprawdźmy to teraz wspólnie. Internet podpowiada, że Kartonii jest polską influencerką i youtuberką, a dodatkowo jedną z członkiń grupy Gen Z. I na Instagramie ma milion dwieście tysięcy obserwatorów. I jakim cudem nigdy nic do mnie nie dotarło. Ja w ogóle miałam na dzisiaj zupełnie inne plany na ten odcinek. Chciałam nagrać pewien eksperyment, pewien zabieg robiony w domu, ale jak zobaczyłam, że Bell wypuściło kolejną współpracę z influencerem, no to uznałam, że muszę to sprawdzić, bo moim zdaniem ich współpraca z Ewą R L M i tak samo później z Fog in the Garden były naprawdę świetne. Z kosmetyków, które wypuścili z Red Lipstick Monster, korzystam do dzisiaj i to z wielu elementów tamtej kolekcji, a z kolei jeżeli chodzi o Fog in the Garden, to tam najbardziej przypadły mi do gustu produkty do ust. Tym bardziej jestem ciekawa, jak wypadną kosmetyki stworzone z kartonii i tutaj mam swojego jednego małego faworyta, który się wysuwa na prowadzenie na pierwszy rzut oka, no ale zobaczymy, jak będzie w praktyce. Zacznijmy od tego, że pokażę Wam wszystkie kosmetyki, które kupiłam, a kupienie tych kosmetyków naprawdę nie było łatwe, bo ja przez dwa dni musiałam zjechać pół Warszawy wzdłuż i wszerz, zwiedzając różne biedry, nawet takie, w których nigdy wcześniej nie byłam, tylko po to, żeby upolować te kosmetyki. I finalnie udało mi się w tej, którą sprawdzałam jako pierwszą. Tylko dwa dni temu jeszcze tam nic nie było, no a dzisiaj wreszcie była cała kolekcja. A zatem kosmetykami, które dzisiaj sprawdzimy, będą stick do konturowania, róż do policzków, paleta cieni, wodny eyeliner, konturówka, pomadka oraz błyszczyk. Zastopujcie teraz film i napiszcie w komentarzu, co waszym zdaniem jest takim faworytem na pierwszy rzut oka, a ja już wam zdradzam, co jest moim. Otóż moim wstępnym faworytem jest ten eyeliner aktywowany wodą. On ma przepiękny kolor, taki głęboki, burgundowy. Wygląda tutaj w opakowaniu naprawdę niesamowicie. Mam tylko ogromną nadzieję, że on rzeczywiście na skórze będzie identyczny jak tutaj w opakowaniu, bo mam już jeden eyeliner właśnie aktywowany wodą, który również w opakowaniu bardzo mi się podoba, a na skórze wypada dużo bardziej żywo i czerwono, a nie tak bordowo. Ja bym mega chciała, żeby był właśnie taki burgundowy jak tu. No i jak się teraz jeszcze przyjrzałam z bliska, to on ma na swojej powierzchni wytłoczone te wisienki, więc to wygląda mega uroczo. Całościowo, jeżeli chodzi o design, moim zdaniem z jednej strony te opakowania wyglądają troszeczkę infantylnie, ale z drugiej strony są zastrzykiem lata w to najsmutniejsze lato pod względem pogodowym, jakie pamiętam z całego mojego życia. Także dzisiaj, jak to zobaczyłam, to przynajmniej przez chwilę miałam taki boost letniej energii. Jeżeli znacie Kartonii, to napiszcie mi też, o co chodzi z tą ksywką, Jestem ciekawa, skąd się wzięła, szczególnie że jest zapisywana przez podwójne i na końcu. No bo wiadomo, mi się kojarzy po prostu z kartonem. Może to jest jakaś jej historia, ale ja tej historii oczywiście nie znam, także w sumie jestem trochę ciekawa. Celowo nie pudrowałam twarzy, żebyśmy mogli zacząć ten test od sticku do konturowania. Kolor wydaje się być naprawdę przyjemny. Moim zdaniem jest dobrze wypośrodkowany do tego, żeby był zauważalny na takiej karnacji jak moja. Na pewno będzie zdecydowanie bardziej zauważalny na bledszych osobach, ale właśnie przy takiej lekko opalonej skórze to też nie będzie coś, co zginie. Zaryzykuję i dam go bezpośrednio z tego sticku. Dobra, teraz to się trochę zdziwiłam, bo wydaje mi się, że to wypada na twarzy dużo bardziej szaro niż tutaj w tym sticku. Tutaj to wygląda jak taka mleczna czekoladka, no tutaj chyba nie za bardzo. Ale już widać, że się dobrze rozciera i z kolei jeżeli chodzi właśnie o taką rozblendowaną wersję, to nagle zaczyna mieć taki czekoladowy ton. Bardzo zaskakująca formuła, bo serio, rozblendowuje się do brązowego, ale tak w sumie jak było jej więcej, to wydawało się to mocno szare. Wyszedł z tego taki delikatny cień, więc nałożę drugą warstwę. Jak na ten moment bardzo mi się podoba to, że tak łatwo się to rozblendowuje i rzeczywiście robi takie wrażenie lekkiego cienia, ale nie jest też taki przesadzony ten pigment, który by się jakoś mocno odcinał jako plama na policzku. Nałożę z drugiej strony, żebyśmy jeszcze raz mogli sprawdzić, czy rzeczywiście to się robi aż takie szare, bo troszeczkę mam inne światła po dwóch stronach, więc może nie będzie to aż tak zauważalne. Dobra, przyjrzyjmy się temu jeszcze raz, czyli mamy brązowy stick, nakładam go na twarz, no i on jest kompletnie szary, ale rozblendowuję go i powoli zaczyna się robić trochę bardziej brązowy, chociaż na tym policzku jakoś bardziej dostrzegam chłód. To już akurat tym bardziej mnie zaskakuje, no bo po tej stronie uważam, że bardzo ładnie się to rozblendowało do takiej lekko brązowej chmurki, a tutaj do lekko szarej. Nałożyłam sobie jeszcze odrobinę na nos i wydaje mi się, że tutaj też nie powinno być żadnych problemów z rozblendowaniem, bo skoro i na policzkach, i na skroniach się to tak ładnie zachowało, no to tutaj też. Trzy ruchy i gotowe. I akurat na nosie moim zdaniem to wygląda wręcz idealnie, daje takie bardzo naturalne wrażenie załamywania światła. W tej kolekcji Bell's Fog in the Garden wszyscy się zachwycali, jak bardzo chłodny jest ten odcień, więc porównam je teraz obok, żebyśmy mogli właśnie sobie wspólnie sprawdzić, jak bardzo się to różni. Różnica jednak okazuje się diametralna, tutaj na dole macie ten od Izy Fog in the Garden, a tutaj powyżej od kartonii. I ten od Izy akurat dla mnie jest odrobinę za chłodny, no ale za to ten mam wrażenie, że naprawdę bardzo ładnie się wtopił w twarz. Przejdziemy teraz do różu do policzków i ja w sumie nie wiem, jaki on będzie miał kolor, ale nazywa się Cherry Bomb, więc obstawiam, że będzie czerwony.
Ej, nie jest czerwony. Ja już ostatnio Wam wspominałam przy teście Stars from the Stars tej kolekcji Air Stars, że moim zdaniem marki nie wykorzystują tego potencjału, jaki jest w czerwonych różach. I tutaj Cherry Bomb wydawało mi się, że na bank to będzie czerwony kolor, a tymczasem to jest taki pomarańczowy koral. Czy ktoś z Was widział takie wiśnie? I w ogóle nie wiedzieć czemu ja myślałam, że on będzie kremowy, ale okazuje się jednak, że jest prasowany, więc zanim do niego przejdziemy, to muszę się trochę przypudrować. Przy okazji wspomnę Wam o tym, że akurat w tej kolekcji występuje puder, ale ja się na niego nie zdecydowałam, bo bardziej kręci mnie zawsze kolorówka i to, co jakoś bardziej wybija na twarzy. A akurat jeżeli chodzi o pudry z Bell, to ja po prostu mam z nimi takie doświadczenie, że są naprawdę dobre. Dalej nie wykorzystałam jeszcze tego z walentynkowej kolekcji, więc akurat z tej kolekcji najnowszej go pominęłam. I pominęłam też mgiełkę do twarzy, bo to akurat też nie jest jakoś za bardzo kategoria, która mnie mega kręci, więc akurat o niej Wam nic nie powiem, no ale przejdźmy do tego różu. Widzę już po takich dosłownie kilku lekkich dotknięciach, że dosyć dobrze przenosi się pigment tutaj, także może to być trochę risky, no ale sprawdźmy. Jeżeli chodzi o sam kolor tego różu, to on mi się bardzo podoba. Moim zdaniem jest mega letni, typowo wakacyjny, więc idealny na obecną porę. Jedyny minus dla mnie jest taki, że to jest prasowany produkt. Ja osobiście preferuję kremowe róże albo ewentualnie płynne, bo one dodatkowo dają tą mokrą poświatę na policzku, która sprawia, że od razu cera się wydaje taka bardziej żywa i zdrowa, a tutaj, jak na moje osobiste preferencje, jest trochę za dużo matu. Standardowo jeszcze odrobina przez środek nosa. Teraz jak patrzę na ten róż, tym bardziej, że przeciągnęłam go jeszcze tak trochę na środek twarzy, to kojarzy mi się to bardzo z takim typowo azjatyckim make-upem, gdzie dajemy więcej różu, właśnie w bardzo podobnym kolorze on często występuje. Do tego zabarwione od środka usta, lekko rozmyte na brzegach, jakaś taka mikrokreseczka i to tworzy cały taki właśnie azjatycki klimat. No i dodatkowo właśnie te wiśnie, które tutaj są na opakowaniu, też kojarzą się z Japonią, także chyba to jakoś podświadomie po prostu się łączy. W międzyczasie do twarzy dołączyły brwi, więc możemy przejść do palety cieni. Tak prezentują się kolory w palecie. Jeżeli chodzi o kompozycję, no to okej, mamy dwa dobrze wyglądające w tej palecie błyski, wydaje mi się, że one będą dość ładnie błyszczały. Mamy jeden kolor, którym możemy cokolwiek tutaj zdziałać i beż, którym ewentualnie możemy rozblendować granice albo dać go pod łuk brwiowy. Także w sumie sama paletka nie pozwala na zbyt wielkie szaleństwo, ale cieszę się, że przynajmniej mamy tutaj kolor. Pod palcem bardzo przyjemne są w dotyku te cienie i jeżeli chodzi o pigmentację, to przynajmniej na opuszkach jest mega dobra, ale zobaczymy za chwilę, jak będą wyglądały tutaj na wierzchu dłoni po roztarciu. Tak prezentują się swatche tych cieni.
Jeżeli chodzi o swatche, to najbardziej ciągnie mnie w tej palecie do błysków, a szczególnie do tego lekko rozmytego różu. To jest dosyć nietypowy kolor i jest tak przyjemnie ochłodzony, bardzo mi się podoba. Czerwony też się super przetransferował, a jedyny minus zauważam w tym jasnym beżu, przez to, że on jest trochę kredowy i moim zdaniem tutaj no ani ten pigment się tak dobrze nie przyjął, ani też to wrażenie nie było takie super pozytywne właśnie przez tą suchość. Zrodził się teraz w mojej głowie taki pomysł na symetryczno-niesymetryczny makijaż, czyli chciałabym użyć tego czerwonego matu i zrobić taki trochę bardziej okrągły kształt na powiece, a z kolei użyć tych błysków w taki sposób, żeby na jednej powiece dać w dwóch punktach złoto, a na środku róż, a na drugiej, jeżeli chodzi o matowe cieniowanie, zrobić dokładnie to samo, ale dać w dwóch punktach róż, a na środku złoto. Nie wiem, czy to będzie fajnie wyglądało, ale kusi mnie, żeby to sprawdzić. Pigmentacji z jednej strony nie można tutaj odmówić, ale z drugiej strony, czy nie macie wrażenia, że to jest trochę bardziej różowe na powiece niż czerwone? Bo mi się wydaje, że to się rozblendowuje do takiego malinowego koloru i tak naprawdę nawet nie tyle rozblendowuje, co przy przyłożeniu takim bardziej konkretnie punktowym, to też tutaj ten kolor nie jest stricte czerwony, przynajmniej nie taki intensywny jak w palecie, a raczej właśnie taka malina z tego wychodzi. Dobra, czas teraz na błysk. Na tym oku zrobię właśnie podwójny róż i na środku złoto. Okej, chyba spodziewałam się, że to będzie bardziej zauważalne, bo wydaje mi się, że w sumie troszeczkę się ten błysk zlewa i tak naprawdę nie widać aż takiego odcięcia. Ja sobie wyobrażałam to tak, że będzie widać, że to jest złote i po bokach rzeczywiście ten róż będzie tak mocno wybijał, a troszeczkę to się zlało w całość i wygląda tak, jakby po prostu było mniej pigmentu na samym środku. No ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało w odwrotnej konfiguracji na tym oku. To złoto mega dobrze klei się do palca, ale już nie tak dobrze chce się odklejać na powiekę. I mam wrażenie, że tutaj jest go zdecydowanie mniej niż wciąż tutaj po tylu przyłożeniach. Ten różowy cień daje takie wrażenie dosłownie folii położonej na powiekę. Jeżeli wasza powieka jest jeszcze taka może bardziej gładka od mojej, to będzie to wyglądało naprawdę spektakularnie. Kiedy teraz patrzę na siebie tutaj w bocznym lustrze, to dużo bardziej podoba mi się to na tym oku, mimo że ogólnie spodziewałam się, że cały efekt będzie bardziej zróżnicowany, jeżeli chodzi o umiejscowienie tych błysków.
Ale jednak to oko wygrywa ze względu na to, że na środku jest najjaśniejsze, a ten różowy błysk spoko bardzo skomponował się z tą czerwienią malinową pod spodem. Więc to daje takie przejście, że jest od czerwieni przez róż do jasnego i potem znowu przez róż do czerwonego. To wygląda super. Na tym oku jednak to złoto się troszeczkę gryzie z tą czerwienią, tak jeżeli jest położone obok siebie. No i ten róż daje za mało takiego ombre moim zdaniem, więc jednak to oko wygląda bardziej korzystnie. Ale całościowo, jeżeli chodzi o pracę z tymi cieniami, to była bardzo spoko. Ten mat naprawdę dobrze się rozłożył, ładnie się tutaj rozblendował. Jedyny zarzut mam nadal do tego jasnego, bo jak dałam go sobie tutaj pod łuk brwiowy, to uważam, że on nawet tutaj właśnie wygląda bardzo sucho. Jeżeli chodzi o błyski, bardzo mi się podobają i moim zdaniem nadal ten różowy wygrywa. No bo nie ukrywajmy, że taki to chyba już każdy ma w kolekcji, ale właśnie ten różowy jest bardziej nietypowy. Ale teraz możemy wreszcie przejść do tego eyelinera aktywowanego wodą. Mam już tutaj wodę w kieliszku, trzymajmy kciuki, żeby to był dokładnie ten kolor. Muszę przyznać, że malowanie tych kresek to była czysta przyjemność. Bardzo dawno nie robiłam makijażu w takim stylu, ale kolor tego eyelinera jest mega ładny. Co prawda nie jest aż taki ciemny jak w opakowaniu, delikatnie jednak jest zauważalna różnica, no bo tutaj mamy stricte taki burgund, a z kolei na powiece jest to troszeczkę bardziej też podbite taką ciemną maliną, ale naprawdę wygląda to bardzo ładnie, no i super komponuje się właśnie z tym czerwonym cieniem z palety. Teraz tylko zostało powtórzenie tego symetrycznie po drugiej stronie. Easy peasy. No dobra, powiem Wam tak. Czy wyszło idealnie symetrycznie? Nie. Ale wiem, co możecie teraz zrobić. Możecie delikatnie zmrużyć oczy i wtedy zobaczycie, że będzie Wam się wydawało, że to jest po prostu kalka jeden do jednego. Mi się mega podoba, jak to wyszło i moim zdaniem na maksa wzbogaciło samo to cieniowanie, bo z nim nie byłam tak do końca przekonana, szczególnie przez ten bezsensowny pomysł z błyskami, ale właśnie te kreski dodały tutaj charakteru i teraz czuję się tak po prostu dziesięć na dziesięć. Pomyślałam sobie teraz, że okej, zostały nam już tylko usta, ale mamy aż trzy produkty do ust, więc zacznijmy od konturówki i ciekawa jestem, co w tym zestawieniu wypadnie z konturówką lepiej, czy pomadka tradycyjna, czy jednak błyszczyk. Konturówka jest już w znanym nam opakowaniu, takim zrobionym troszeczkę na kwadratowo.
I wydawało mi się, że ona będzie bardzo jasna, bo taka by się wydawała przynajmniej po tym, co tutaj jest narysowane na górze. Była czerwona i właśnie ta, ale z kolei kiedy ją teraz otworzyłam, to w środku ona jest brązowa i moim zdaniem zdecydowanie ciemniejsza niż można byłoby się spodziewać. Sami sobie zresztą porównajcie te dwa kolory. No ale dobra, może i ona jest ciemniejsza niż opakowanie na to wskazuje, ale jak na moje preferencje, no to jest troszeczkę za jasna. Jeżeli ktoś z Was ma bardzo jasną karnację, to ona pewnie się będzie ładnie odznaczała, ale sami zobaczcie, że u mnie ona praktycznie wygląda tak, jakby jej nie było. Jeżeli chodzi o formułę, to jest znany motyw z asortymentu Bell. Ona jest naprawdę dobra, ładnie sunie po ustach, jest kremowa, nigdzie nic się ani nie nawarstwia, ani z kolei nie przejaśnia, nie ma prześwitów. Także pod względem formułowym super, pod względem koloru w moim wypadku totalny miss. Pomyślałam teraz, że jednak zaczniemy najpierw od błyszczyku, a dopiero potem zmyję go i użyję pomadki, bo gdybym użyła go na wierzch tamtej pomadki, to nie bylibyśmy w stanie ocenić, jakie ten błyszczyk będzie miał krycie, bo tamta pomadka mogłaby za bardzo przebijać od spodu. Także zobaczmy najpierw, jak to wygląda na tej konturówce, która wydaje mi się, że jest na swój sposób dedykowana, bo druga konturówka była czerwona i z kolei błyszczyk też był taki malinowo-czerwony. Zapach dla mnie osobiście nie jest zbyt przyjemny. Jest jakiś taki chemiczny i trochę jakby to było już stare. Teraz jest kolejny moment na pauzę. Zastopujcie ten film i napiszcie, co sądzicie o tym połączeniu konturówki i błyszczyku, ale z zaznaczeniem, że tylko szczere odpowiedzi. Założę się, że tam wśród Was jest ktoś, komu się to połączenie podoba. Ja patrzę na siebie i to jest dla mnie tak bardzo na granicy akceptowalności, że chyba już tak troszkę się przychyla w tą stronę, że jednak nie. To są mega jasne usta, totalnie nie w moim stylu i totalnie poza moją strefą komfortu. I już pomijam to, że w tym makijażu ogólnie oczy po prostu tak mocno wybijają i wychodzą na pierwszy plan, ale nawet bez tych oczu pomalowanych aż tak intensywnie, to po prostu te usta giną. Ja patrzę na siebie tutaj z boku w lustrze i moim zdaniem wygląda to tak, jakbym tych ust praktycznie nie miała. Tym bardziej pokładam teraz spore nadzieje w pomadce. Ale jeszcze zanim zmyję ten błyszczyk, to tylko wspomnę, że jeżeli chodzi o uczucie na ustach, jest mega przyjemne. Praktycznie w ogóle go nie czuć, więc jest bardzo komfortowy. I też widziałam gdzieś w internecie informację a propos tego, że Kartonii mówiła, że on się nie klei.
I rzeczywiście klejenia nie ma tutaj dosłownie na jeden procent. To jest po prostu bardzo przyjemne łączenie się ust. I one się rozdzielają i czuć na nich tą kremową formułę, ale kleistości jest zero, więc jeżeli chodzi właśnie o samą formulację, top. Jeżeli chodzi o kolor, zero na dziesięć. Może on by wyglądał ładnie, gdyby dać go do ciemnej konturówki. Ja sobie wyobrażam moją standardową numer pięć z Wibo, wymalowany właśnie taki ładny kształt i ona dana na środek, przy tej konturówce wcześniej takiej lekko rozmytej, no to to mogłoby wyglądać super, ale w tym połączeniu zero. Trochę sobie starłam tej konturówki, więc jeszcze raz do niej wracam. I zobaczmy teraz wspólnie, jak wygląda ten kolor. Celowo będąc w Biedronce nie otwierałam testera tej pomadki, bo chciałam mieć tutaj razem z Wami takie pierwsze wrażenie, także sprawdźmy. Kolor nazywa się Cherry Cola, więc z jednej strony mógłby być właśnie intensywnie czerwony, ale też mógłby być przełamany takim kolorem coli, czyli trochę brązowym właśnie w taki burgund. Wow, kolor jest bardzo ładny. I jeszcze jest tutaj ksywka kartonii. I wisienka na tyłach. Ej, super to wygląda, to jest akurat mega ładne. Zobaczcie sobie z bliska, że jest napis kartonii i na odwrocie wisienka. Chwila prawdy. Halo, gdzie jest pigment? Co to ma być za krycie? Przecież to wygląda jak jakiś taki balsam ledwo koloryzujący. Ale dobra, nie poddaję się, może po drugiej warstwie to będzie wyglądało lepiej. Po tym jak dokładam teraz drugą warstwę, to różnica jest diametralna i wydaje mi się, że chyba tutaj była po prostu taka śliska powłoka na tej pomadce, która nie pozwalała się przedostać właśnie samemu pigmentowi, no bo przy drugiej warstwie nasycenie jest sto razy mocniejsze. Pomalowanie ust tą pomadką nie było zbyt łatwe, głównie przez to, że ona jest na tyle kremowa, że dosłownie jeździ po ustach. Jak na moje preferencje, to właśnie tutaj tej kremowości mamy odrobinę za dużo i takiego śliskiego feelingu. Przez to po pierwsze ten pigment nie rozkłada się idealnie równo, a po drugie bardzo łatwo jest wyjechać poza granicę. Także akurat tutaj na mały minus i ja, żeby obrysować te usta, musiałam sobie jednak pomóc pędzelkiem. Sam kolor bardzo mi się podoba, bo jest taki właśnie trochę przełamany czymś ciemnym, trochę bardziej zgaszony i to ładnie wygląda, ale też nie uważam, żeby ona rozkładała się jakoś idealnie równo i na przykład tutaj na łuku Kupidyna bardzo widzę takie prześwity. Zanim przejdziemy do uhierarchizowania tych kosmetyków, zobaczcie sobie jeszcze raz efekt końcowy.
Przyznam Wam szczerze, że teraz, kiedy próbowałam sobie ułożyć te kosmetyki od najlepszego do najgorszego lub odwrotnie, to miałam trochę problem z wyłonieniem top trzy, mimo że zwykle nawet przy pięciu kosmetykach jest to w miarę łatwe, a tutaj przy siedmiu miałam problem z wyłonieniem trzeciego miejsca, przez to, że dwa kosmetyki uważam tutaj za naprawdę dobre, a resztę jednak w każdym jest jakiś mankament. Ostatnie miejsce w tym zestawieniu zajmuje konturówka. Formułowo ona jest naprawdę spoko, ale jeżeli chodzi o kolor, to musicie być fanami naprawdę jasnego obrysu ust, żeby ona przypadła Wam do gustu. Szczególnie, że ta kolekcja wychodzi w środku lata, czyli w momencie, kiedy dużo z nas jest muśniętych słońcem, troszeczkę bardziej opalonych, więc właśnie ten kolor wtedy jeszcze bardziej zlewa się ze skórą. No dla mnie kolor, który praktycznie nie wybija i wygląda tak, jakby usta nie były obrysowane, nie za bardzo ma rację bytu, także dla mnie ten produkt jest najsłabszy z kolekcji. Przedostatnie miejsce daję tej pomadce, ze względu tutaj z kolei właśnie na formułę. Tutaj jest odwrotna sytuacja, czyli sam kolor bardzo mi się podoba i gdyby ta formuła była fajna, to ja bym bardzo chętnie nosiła takie usta, mimo że na co dzień aż tak intensywnie ich nie maluję. Ale tutaj niestety formuła pozostawia wiele do życzenia, zostawia prześwity, miejscami nieidealnie maluje i właśnie przede wszystkim to, że jest aż na tyle taka lekko płynno tłusta, że ślizga się trochę po tych ustach i wyjeżdża tam, gdzie nie do końca chcecie, no niestety, ale jestem naprawdę na nie. Według mnie ona mogłaby się świetnie sprawdzić do takiego azjatyckiego makijażu, o którym wcześniej wspominałam, gdzie właśnie dajemy sobie na środek największą intensywność, rozklepujemy wszystko palcem i wtedy wyglądałaby pewnie super. Ale przy takim pełnym kryciu, w jakim ja akurat zwykle stosuję pomadki, no to ja sobie nie wyobrażam tego, że przez cały dzień miałabym się zastanawiać, czy ona aby na pewno się nie rozmazała albo jakoś krzywo nie zjadła. Bo to nie jest pomadka, która Wam zastygnie na ustach, więc ona na bank odbija. I to jak mocno. I ja bym się bała, że właśnie te granice już się będą rozjeżdżały, że ona będzie wylewać poza kontur. Także no może jeszcze w jakiś dzień sprawdzę jej trwałość, ale nie wróżę jej sukcesu. Trzecie miejsce od końca dla błyszczyku i tutaj powodem również jest ten odcień. Sam brak kleistości jest świetny, formułowo uważam, że to jest naprawdę dobrze dopracowane, ale tutaj znowu środek lata i tak blady kolor. Ja na pewno jeszcze spróbuję połączyć ten błyszczyk z ciemniejszym obrysem. Może się to wtedy spoko sprawdzić, ale właśnie w takiej formie łączenia tych dwóch dedykowanych do siebie produktów <laughs> jestem totalnie na nie. Centralnie w środek wstrzeliwuje się róż do policzków. Tutaj mamy ładny kolor, dobrą pigmentację i bardzo dobre rozblendowywanie. Czyli tak naprawdę praktycznie same atuty.
Ale właśnie na minus dla mnie tutaj jest ta formuła, czyli to, że jest to prasowane i przez to, że to jest całkowicie matowe, że nie ma żadnej drobinki, no to tutaj moim zdaniem troszeczkę to odbiega od tego, czego teraz najchętniej używamy. I mówię tutaj oczywiście za nas, a wiem, że ktoś na pewno z Was lubi takie produkty, więc też nie mówię za totalnie wszystkich, ale myślę, że zdecydowaną większość osób i takiego typowego konsumenta ciągnie jednak obecnie do kremowych formuł, także moim zdaniem super by było, gdyby oni dosłownie w tym samym komponencie zrobili taką kremową formułę i można by było sobie to nakładać palcem, byłoby to wystarczająco, jeżeli chodzi o ilość i wtedy ten produkt byłby top. A przez to, że jest prasowany, no to dla mnie on jest właśnie taki pośrodku, ni to fajny, ni to niefajny. Małe zaskoczenie, które zajmuje trzecie miejsce, to jest ten sztyft do konturowania. Ja ogólnie nie jestem wielką fanką takich bronzerów i tak jak róże uwielbiam kremowe, tak konturowanie zwykle stosuję jednak prasowane. A tutaj bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło to, że on się tak ładnie rozblendowuje i że naprawdę naturalnie wygląda. Jednocześnie przy lekko opalonej skórze jest to nadal zauważalne, także jak dla mnie same plusy i na pewno nie zrobicie sobie tym krzywdy, bo serio przy dosłownie trzech klepnięciach gąbeczką to się rozblendowuje po prostu do idealnej chmurki, do takiego idealnego cienia. I tutaj wydaje mi się, że kolorystyka jest niesamowicie uniwersalna i że ona się sprawdzi bardzo wielu typom urody. Drugie miejsce zajmuje paleta cieni. Najbardziej jaram się z niej tym różowym błyskiem i uważam, że to jest naprawdę unikatowy kolor, bo właśnie on ma takie przełamanie niby troszeczkę takiego chłodnego różu, ale gdzieś tam jest też ta złota drobina, więc to jest mocno nietypowe. Na tym oku, gdzie właśnie łączy się razem z tą czerwienią, według mnie to połączenie jest przepiękne, także gdyby zastosować po prostu te dwa kolory tylko ze sobą, to byłoby idealne cieniowanie. Dla mnie osobiście mógłby na przykład tutaj zamiast tego beżu być brąz i wtedy byłoby to jeszcze bardziej uniwersalne, bo moglibyśmy sobie też tym przyciemniać kącik. Wolę już chyba przyciemnienie niż stricte rozjaśnienie, no bo ten beż tak naprawdę troszeczkę mało tu wnosi. Niby jest na łuku brwiowym, ale czy to robi jakieś w ogóle wrażenie dodatkowe? Moim zdaniem nie. Fajnie byłoby go zastąpić czymś ciemnym i wtedy to by się spoko komponowało w ten sposób, że można by było tego używać dwójkami. Ale tak czy siak, jak na czterocieniową paletkę uważam, że ona jest bardzo spoko. Pigmentacja tych cieni jest naprawdę dobra. Uważam, że ten czerwony ładnie tutaj pracował. Co prawda nadal nie uważam, żeby on był czerwony. Uważam, że na powiece to jest bardziej taki ciemny róż, ale wygląda to mega ładnie. No a odnośnie błysków nie mam im nic do zarzucenia, obydwa bardzo ładnie błyszczą. I mega się cieszę, że tym razem intuicja nie zawiodła mnie od samego początku i pierwsze miejsce zajmuje eyeliner aktywowany wodą. Tutaj w ogóle najbardziej podoba mi się połączenie tego opakowania, bo tamte produkty są takie, że całość jest kryjąca różowa, a tutaj przez to, że jest przezroczyste i spod spodu wybija właśnie ten ciemny kolor, To wygląda mega cute. Ale pomijając opakowanie, to ja uważam, że kolor tego eyelinera jest mega ładny. Jestem w ogóle strasznie zadowolona z tego, jak wygląda dzisiaj ten eyeliner też na powiekach i jaki kształt udało mi się uzyskać. I aż żałuję, że jest właśnie pięć po północy i już nikomu się w tym makijażu nie pokażę. Ale przy tym kosmetyku nie zawodzi nic. Kolor jest mega ładny i niezależnie od tego, że on się tutaj też troszeczkę różni od tego, co wypada na powiece, to i tu wygląda pięknie i ten kolor, który jest uzyskany na skórze, też wygląda bardzo ładnie. A dodatkowo formuła jest totalnie bez zarzutu, ona jest jak z bardzo dobrych eyelinerów wodnych. Mam nadzieję, że to nie będzie się kruszyło, ani nic się z tym nie będzie robiło. Jeżeli by się tak miało stać, to dam Wam znać, ale kompletnie się na to nie zanosi. Wygląda to nadal bardzo ładnie, a ja już siedzę w tym całkiem długo. I wiecie, przy takiej formule oczywiście dużo zależy od tego, ile dacie wody, ale ja nie miałam najmniejszych problemów z tym, żeby wyrysować bardzo taki ostry kształt, nigdzie się nic nie rozlewało, także moim zdaniem sama formuła jest tutaj naprawdę dobrze dopracowana. Myślę, że jeżeli sprzedaż tego produktu okaże się dobra, to jest duży potencjał na to, żeby Bell stworzyło również inne kolory. A uwierzcie mi, że cenowo to wypada mega spoko, bo ja na przykład kupowałam sobie eyelinery wodne z Suwy, które kosztowały sporo więcej niż to, a praca z tym była identyczna. I zdaję sobie świetnie sprawę, że eyeliner wodny w dodatku w dosyć intensywnym kolorze to nie jest produkt dla każdego, ale jeżeli miałabym coś tak ze szczerego serca polecić z tej kolekcji, to byłoby to właśnie to. Mam nadzieję, że pomogłam Wam w Waszych kosmetycznych wyborach. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Napiszcie też jakiś komentarz, bo to zawsze pomaga w zdobywaniu zasięgu dla filmu. A tymczasem ja Wam życzę udanego weekendu, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już za tydzień w następnym filmie. Bye!